Cześć! Ja jestem Anna Marczewska z pracowni Trzy Koty, a to jest kolejny odcinek rustykalnego DIY. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobić takie obrazki ze starych, zalegających w domu desek. A co jeśli chcesz zrobić takie obrazki, a nie masz starych, zalegających w domu desek? Wystarczy, że pójdziesz do marketu budowlanego, tam dostaniesz gotowe, nawet już wyszlifowane deski, z których sobie możesz coś takiego zmajstrować. Ja będę robiła to ze starych desek, więc oczywiście muszę rozpocząć wszystko od dokładnego wyszlifowania. Moje szlifowanie zaczynam od papieru gruboziarnistego, 60, po to, żeby deskę dokładnie oczyścić, a potem przechodzę do papieru drobnoziarnistego, żeby ją dokładnie wygładzić. Do roboty! Moje obrazki będą się składały z trzech deseczek, dających wspólnie wielkość około 25 cm. Tak więc muszę je w tej chwili w jakiś sposób ze sobą połączyć. Robię to za pomocą czwartej deski, którą podklejam od spodu. Ja używam do tego kleju w tubie, natomiast można użyć zwykłego wikolu. Też świetnie będzie trzymał drewno i ścisków stolarskich, też do nabycia w marketach budowlanych. Deski moje zostały równo ułożone. Na trzecią deseczkę nakładam klej. Przyklejam i zaciskam. I ponieważ mam tylko 3 ściski stolarskie, następną część filmiku nakręcę po 24 godzinach, kiedy klej porządnie chwyci. A zatem do zobaczenia za 24 godziny. 24 godziny minęły, zatem możemy przejść do dalszych czynności z naszymi deskami. One już się pięknie skleiły. Trzymają się fest. I teraz, tak jak mówiłam na samym początku, ja chcę mieć mniej więcej kwadrat 25 cm. Odmierzam sobie z jednej i z drugiej strony i będę zbędną część deski odcinać za pomocą wyrzynarki.
Gotowe, wycięte. Jedną z tych deseczek, które odcięłam, wykorzystam do podklejenia z drugiej strony. Pozostałe zostawię sobie do następnych prac. I teraz analogicznie jak ostatnio, znowu przyklejamy za pomocą kleju w tubie lub pikolu. Na sam koniec, jak już wszystko będzie pięknie przyklejone, wyszlifuję jeszcze same brzegi, żeby nic nie haczyło. A my widzimy się oczywiście za kolejne 24 godziny. Deski już pięknie się skleiły. Zatem ostatni szlif papierkiem i możemy zabierać się do malowania. Ja mam tu już zrobione trzy obrazki. Jeden biały z szarym wilkiem i dwa szare z łosiem i z jeleniem. Na tym namaluję sobie niedźwiedzia, który będzie znowu szary na białym tle. Ja akurat zrobię to ręcznie, natomiast Ty możesz wyciąć sobie szablon wydrukowany z internetu i odrysować na swoim podobraziu. No to lecimy. No dobra, mój misiek już gotowy. Nie wiem, czy widać, nie widać, widać. I co? Pędzel w dłoń i farby. Jakich farb używam? Używam farb akrylowych, takich najzwyklejszych, jakich byście mogli użyć do malowania ścian. Nie chcę tutaj robić żadnej reklamy. No jest to szara farba satynowa, akrylowa do drewna i metalu i biała farba matowa. Akurat ponieważ białej farby bardzo dużo używam, to puszkę białej farby <laughs> mam ogromną. No i co? Zaczynam od wymalowania szarą farbą mojego miśka w środku. No i zabieramy się za namalowanie białej powłoki na całej reszcie.
Pomaluję jeszcze brzegi, żeby się nie odznaczały tak brzydko. No dobrze, mój misiek gotowy. Niech on sobie teraz schnie, a ja poprzednie obrazki zabezpieczę lakierem akrylowym, również takim do drewna. Mam nadzieję, że obrazki Wam się podobają i że postanowicie również sobie takie zrobić. Bardzo chętnie obejrzę Wasze prace, więc jeśli już wykonacie, to podeślijcie proszę. Pamiętajcie, że kolory możecie używać najróżniejsze. Jeśli chcecie, żeby bardziej były słoje widoczne, można użyć bejcy, która jest bardziej transparentna niż farby akrylowe i przez to nie zasłoni właśnie rysunku drewna. A jeśli nie macie możliwości zrobienia sobie podobrazi, napiszcie do mnie, bardzo chętnie je dla Was wykonam. Oczywiście z nowego drewna, nie będę używała do tego starych desek. A jeśli w ogóle chcecie, żebym wykonała dla Was takie obrazki o dowolnej tematyce, również się ze mną skontaktujcie, bardzo chętnie to zrobię. Ponieważ zbliżają się święta wielkanocne, niedługo kolejne filmiki, tym razem już właśnie w tematyce świątecznej. O, pokażę Wam może różnego rodzaju dekoracje świąteczne, jak wykonać, stroiki. Sama jeszcze do końca nie mam pomysłów, ale coś na pewno będzie. Więc jeśli nie chcecie przegapić, to zachęcam do subskrybowania. Koniecznie z dzwoneczkiem, bo wtedy przyjdzie Wam powiadomienie na skrzynkę mailową, że nowy filmik już na YouTubie jest. Zapraszam Was również do mojej pracowni www.trzykotypracownia.pl. Czekam na komentarze, łapki w górę lub łapki w dół, ale uwaga, jeśli postawisz łapkę w dół, napisz dlaczego, żebym mogła poprawić to, co według Ciebie jest schrzanione. Dobrze, ja sobie teraz będę dalej lakierować. Kiedy wszystko wyschnie, wrócę do Was jeszcze na sekundkę, żeby pokazać, w jaki sposób zrobić sznurek, przyczepić sznurek, aby nasze obrazki można było powiesić.
No i oto przed nami już ostatni etap, a mianowicie zrobienie otworów i nawleczenie liny. Ja wybrałam do tego taki dosyć cienką linę jutową. W jaki sposób wyznaczam sobie miejsca nawiercenia? Otóż stwierdziłam, że od środka będzie to po 5 cm z każdej strony. Teraz sobie to wymierzę i mniej więcej centymetr od góry. Tu mam środek i liczę 5 cm w jedną stronę. 1, 2, 3, 4, 5, hop. I 5 w drugą. 1, 2, 3, 4, 5 i nawiercam. Linkę już mam przygotowaną. Odmierzyłam 4 takie same długości. Przeciągam i zawiązuję. Hop. No to co? Idę wieszać.